Siemanko, witam Was w nowym materiale. Mamy nowy rok, ale co do tego to myślę, że jeszcze później się odniosę, bo mam już tutaj swój posiłek przedtreningowy, który Wam oczywiście pokażę. Później idę na trening, trening łap, no także można powiedzieć, że aktywny rest day. No i co? Zapraszam do oglądania, subskrybowania kanału, można obczaić sobie baner, bo nowa rzecz. No i no, także zobaczcie, co tutaj mam. No i tak, klejk, banan, daktyle, czekolada gorzka, sól, indyk, kurczak, przyprawy i kawa z miodem. W ogóle dzisiaj mamy 2 stycznia, także jestem ciekaw, ile osób będzie na siłce, czy będzie jakaś widoczna różnica, czy jest więcej. Więc ciekawe, możecie też napisać, czy u Was jest więcej ludzi, czy tak samo. Pierwszym ćwiczeniem, które wykonałem na tym treningu, oczywiście po rozgrzewce, był face pull i były tutaj 3 serie, 15-20 ruchów z dwuminutowymi przerwami pomiędzy. Następnie przeszedłem sobie do wyciskania na Smithie, na barki i tutaj były pierwsze dwie serie 6-8 powtórzeń, a następnie jeszcze jedna seria 12-15 powtórzeń i między seriami było 4 minuty przerwy. Następnie przeszedłem sobie do ćwiczenia na tył barku, a dokładniej rear delt dumbbell flies i były tutaj 3 serie 15-20 powtórzeń z dwuminutowymi przerwami, natomiast tego ćwiczenia zapomniałem nagrać. Następnie przeszliśmy sobie do wznosów hantlami bokiem, 4 serie 15-20 powtórzeń, 2 minuty przerwy pomiędzy seriami.
Say you remember me, standing in a nice dress, staring at the sunset, babe. Red lips and rosy cheeks. Say you'll see me again, even if it's just in.
Następnie przeszliśmy sobie do bicepsu, strict curl, dwie serie 8-12 powtórzeń, a następnie jeszcze jedna seria 12-15 powtórzeń z dwuminutowymi przerwami pomiędzy.
Say has to know what we do. Silver and pink, silver and blue. And his voice is a familiar sound.
I jeszcze był w tym treningu rope curl, tak samo jak poprzednie ćwiczenie na biceps, dwie serie 8-12 powtórzeń i jedna seria 12-15 powtórzeń z dwuminutowymi przerwami.
I had a dream, we were sipping whiskey neat, highest floor of the Bowery, and I was high enough.
I na sam koniec uginanie ramion na ławce skośnej i tutaj podobnie jak w poprzednich ćwiczeniach na biceps. I na tym zakończyłem swój trening ramion.
You through the dark side of the morning.
Kurde, 30 minut opóźnienia autobusu i najgorsze w tym jest to, że przesuną mi się posiłki dzisiaj. A jeszcze dzisiaj muszą wlecieć 4 posiłki. Także no, będą krótkie odstępy czasowe, bo mamy lekko po 13. No także nie fajnie, a bataty muszą z pół godziny poleżeć w airfryerze, a teraz będę je robił. Także no nie fajnie. Jakby nie będę miał problemu z przejedzeniem, ale bo apetyt jest, ale chodzi mi bardziej o trawienie, żeby wszystko dobrze się trawiło, żeby się odpowiednio wchłaniały mikroelementy, także no trudno. Zobaczymy, ale no, tak jak mówiłem, z przejedzeniem nie będzie problemu. Lecimy z potreningowym, kurczaczek, bataty i to jeszcze oliwa była dodana. Tutaj pomidor, no i śliwki suszone, daktyle. I do tego oglądamy sobie pana Sakera, bo wrzucił odcinek Chcę być pro.
No i piję sobie drugą kawusię dzisiaj. Powiem Wam też, że ostatnio zwiększyłem trochę ilość kaw, bo no, kofeiny z energetyków już nie piję raczej, albo dosyć rzadko. No a zwiększyłem sobie ilość kawy, tak myślę 2-3 kawy teraz dziennie wpadają. No zależy od dnia, czasami jedna, różnie, no ale zobaczę, bo kawusia zdrowa plus trochę metabolizm podkręca, także zobaczymy, jak się będę czuł i no, a przy okazji podziwiam sobie piękne widoczki, zobaczcie. Sypie śnieg. Nie wiem, czy to w kamerze widać, no ale ładnie to wygląda. W ogóle, tak co do tej pogody, to powiem Wam, że niby spoko, ale jednak chciałbym, żeby już było słońce, bo pamiętam, że jak był tam, no nie początek tego roku, ale zaczęła się wiosna i zaczęło się słońce, więcej słońca, to pamiętam, że mimo że byłem na redukcji, to miałem taki przypływ energii, serio, dla mnie mega duże znaczenie ma słońce. No a znowu, gdy przyszła jesień, zima i tego słońca pojawiło się mniej, no to znowu odczułem takie, no po prostu mniejszą ilość energii, tak gorsze ogólnie samopoczucie, więc no czekam już na słońce, mimo że podoba mi się taka pogoda, no to jednak chyba wolę to słońce, żeby mieć na co dzień więcej energii. Posiłek numer 3. Jajka, papryka, mandarynka, banan i tutaj mam magnez plus koncentrat z pigwowca japońskiego bodajże, coś takiego. Też będę miał zaraz pytanie do ekspertów, ale w ogóle co do tego magnezu, to miał być do posiłku potreningowego, ale oczywiście zapomniałem. No i wpada on u mnie właśnie do posiłku potreningowego oraz do kolacji przed snem. Rozdzielam go, bo jest to minerał i z tego co wiem, no to lepiej właśnie go rozdzielać niż naraz brać całą porcję. A jeśli chodzi o to pytanie, to no będzie trochę rozbudowane, bo podliczyłem sobie dzisiaj, ile spożywam potasu. Wyszło mi koło 8 gram, no ponad 8, 8-9 myślę, że codziennie wpada. A jeśli chodzi o sól, no to takiej dodanej soli to myślę, że jest między 5 a 7 gram, ale też dokładnie nie wiem, bo nie skupiam się tak na tym, no ale właśnie jest to mniej.
A z produktów takich, no typu, no nie wiem, bo wiem, że też w produktach oczywiście jest, ale ja mało używam takich produktów, w których może być typu, nie wiem, pieczywo, bo w pieczywie jest też sporo, więc no, wiem, że tego sodu będzie mniej i na przykład właśnie <laughs> to pytanie do ekspertów jest takie, czy na przykład powinienem zwiększyć, czy nie, bo jeśli chodzi o badania, to wiem, że wyszło mi na pewno w granicach, jeśli chodzi o sód. Nie wiem, czy nie były to jakieś dolne widełki, ale nie pamiętam już dokładnie. Także no, jacyś eksperci mogą się wypowiedzieć. Mam nadzieję, że powiedziałem to w miarę logicznie, a nie chaotycznie. No i mamy też nowy rok i chciałbym Wam coś powiedzieć, przekazać. I ogólnie wiele osób, widzę, że myślę, że Wy też to widzicie, na początku roku ma różne postanowienia, cele i tak dalej. Ja Wam powiem, że osobiście już <laughs> dawno z tego zrezygnowałem i moim zdaniem jest to trochę bez sensu, bo później, no tak jak to widzimy, często osoby szybko z tym kończą i lepiej zacząć albo po prostu teraz, w tym momencie, no nie czekać do jakiegoś dnia i no żeby po prostu już zacząć i powoli sobie wprowadzać te nawyki, które chcemy, bo no później to kończy się jak kończy. A czy ja mam jakieś cele noworoczne? No to powiem Wam po prostu, że nie mam żadnych celi, po prostu chcę być lepszy w tym, co robię, lepszy na siłowni i tak dalej. Także Wam też polecam takie nastawienie, możecie się podzielić w komentarzu, jak Wy do tego podchodzicie. A co do tego celu, tej nowej serii, którą rozpocząłem na kanale, bo ktoś może powiedzieć, że jestem <laughs> hipokrytą czy coś w tym stylu, no to już jest jakby, już zacząłem ten cel, bo na początku, czy tam w połowie grudnia gdzieś, zacząłem robić plan stricte pod to. No a wcześniej już i tak chciałem, ale może nie skupiałem się aż tak bardzo na tym, no i też może temu aż tak to nie szło, chociaż no dawałem z siebie 100%. No, także tyle chciałem, myślę, powiedzieć. Możecie się podzielić waszym zdaniem na ten temat. Także no, przejdźmy po prostu do kolejnego posiłku. No i mamy już posiłek ostatni. Owsianka cynamonowa z skyrem, miodem, jabłkiem, sól i tutaj jeszcze kefir z pyłkiem pszczeli. I to jest ostatni posiłek.